Bracia Kacperczyk, Tomson, Igo, Vito Bambino, Arkadiusz Sitarz, raz. Tak, tak. <laughs> Słuchajcie. Dziękuję. To słuchajcie, to my się odwrócimy, bo może się odwrócimy. O, albo tak, okej, let's make it like this. Słuchajcie, jak ja się za poczwórną platyną, to mnie nie będzie widać. Ja chcę zobaczyć w górze tyle rąk, tyle rąk! Mamy to, słuchajcie, mamy to, dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie. Tylko wam pokażę, jak wyglądałem na zdjęciu. Tak, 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 tak. Jeszcze raz. Chodź, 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 pokaż. Ja, Marek.
Trzy, cztery,
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz brawa, gromkie brawa, bo to jest ogromna przyjemność i zaszczyt mieć wokół siebie tak wspaniałych ludzi, bo to nie tylko są utalentowani ludzie, zdolni, ambitni, ale też wspaniałe osoby tak prywatnie, z którymi po prostu uwielbiam spędzać czas. Naprawdę, to jest skarb, to jest złoto. To jest złoto. Dziękujemy. Dziękujemy. Bo słuchajcie, bo ja chciałem wam podziękować, to tak. Ale my może jeszcze byśmy cholercia coś zagrali. Ale jeszcze nie, muszę się wami nacieszyć, tak? Was tacy pozytywni, uśmiechnięci ludzie. Piękni ludzie. <laughs> Wspaniale, bardzo, bardzo, bardzo jestem wam wdzięczny. Ale też jestem wdzięczny piosence, która powstała 15 lat temu.
Ile to było? To było 2009. 2009. I jak wiecie, mój głos się trochę zmienił. Brzmienie zespołu też się zmieniło. No, jesteśmy o 15 lat starsi i po drodze łapaliśmy różne doświadczenia, które fajnie było opisać w numerach, w piosenkach. Ale gdyby nie piosenka Miliony Monet, to by te drzwi się nie otworzyły. Trzeba było się zderzyć trochę z rzeczywistością show biznesu, trochę się w tym odnaleźć, ale na sam koniec pozostać wiernym sobie. Ale oddając hołd tej piosence, zagramy ją dzisiaj dla was, tylko w innej aranżacji, okej? Jeżeli chcecie oczywiście. Bo możemy pakować manżur i jechać, ale... Adam, ile miałeś lat wtedy, jak Miliony Monet wyszły?
Miałem wtedy 7 lat.
Ten chłop mnie wzrusza. Zagrajmy to, ale musicie nam pomóc, uwaga. W górze tyle rąk, w górze tyle rąk, a giną gdzieś tam w tle. Idę pod prąd, idę pod prąd, a ty wciąż oddalasz się. I w twojej to jest gestii, czy ulegniesz mej sugestii? Zanim ściągniesz to, spodnie ci podpalę ląd. Może to jest błąd, może to jest błąd, że wchodzę dziś w tą grę. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo skąd pojawił się twój cień. Kraków, być z wami to jest prestiż. Ogień płoną, a ty wierz mi. Zanim ściągniesz to, spodnie ci podpalę ląd, bo pozostaje tylko moment. Chwila, zanim ściągniesz to, świecisz jak milion monet. Spłoniesz i podpalę ląd, bo pozostaje tylko moment. Chwila, zanim ściągniesz to, świecisz jak milion monet. Spłoniesz i podpalę ląd. Ja mam co? Ja mam ten idealny plan, ty masz ten idealny stan. Unosisz się i opadasz na dół, muszę cię mieć, znikniesz. Ja mam ten idealny plan, ty masz ten idealny stan. Unosisz się i opadasz na dół, muszę cię mieć, znikniesz. A to, co mnie tutaj trzyma, w sercu pamiętam skąd. To magnetyczna siła, wybucha tak jak prąd. Jeśli jest oryginał, to co przyciąga wzrok. Ja robię pierwszy, ja robię pierwszy krok. Dziękujemy, Kraków. Naprawdę.